Katastrofa budżetu, o której z mównicy sejmowej znakomicie mówił Sławomir Mentzen, jest faktem. Co szczególnie niepokoi, jest ona nadal ukrywana za parawanem propagandy sukcesu i cynicznymi uśmieszkami rządzących. I to nie straszenie, nie szukanie sensacji, nie podkopywanie pozycji rządu. W praktyce poprzedni rząd też nas przecież niebywale zadłużył, ale to, co czynią następcy Morawieckiego, woła już o pomstę do nieba. Za przechwałkami o dwudziestej gospodarce świata mamy najbardziej zadłużające się państwo Unii Europejskiej. Realne kilka bilionów zadłużenia i dawno już wyłączony zegar długu publicznego w centrum Warszawy przy Rotundzie. Jak myślicie, dlaczego? Do tego wszystkiego fatalne wskaźniki demograficzne i regulacyjna orgia unijnych urzędników. Serio, nawet jeśli popieracie obecny rząd, to bądźcie świadomi, że te długi będą spłacać nasze, wasze dzieci i wnuki. Myślcie o tym za każdym razem, kiedy swoje pociechy prowadzicie do przedszkola, przytulacie je, odbieracie ze szkół. Czy naprawdę życzycie im losu nędzarzy?